Witam Państwa. Dzisiaj w studiu Telewizji Obywatelskiej goszczę Remigiusza Dobkowskiego, specjalistę do spraw spółdzielni socjalnych. Witam Cię serdecznie.
Witam Państwa.
Właśnie zakończyła się pierwsza w Elblągu Elbląska Konferencja Ekonomii Społecznej, na której bardzo wiele mówiono właśnie o spółdzielniach socjalnych. Chciałbym, żebyś przybliżył, co to jest ta spółdzielnia socjalna.
Zanim powiem definicję spółdzielni socjalnej, to może kilka słów wprowadzenia. Po pierwsze, jest to nowa forma gospodarowania na rynku polskim. Dlaczego na rynku polskim? Ponieważ tradycja spółdzielczości socjalnej, czy szerzej już traktowanie jako podmiotów ekonomii społecznej ma tradycję ponad stuletnią. Również w Polsce. Sam pomysł zrodził się w Stanach Zjednoczonych, niemniej już w Polsce na początku XIX wieku takie przejawy działalności ekonomii społecznej miały swoje miejsce. Tymi pionierami w tym zakresie to był m.in. Stanisław Staszic czy Hipolit Cegielski. Natomiast mówiąc dzisiaj o spółdzielniach socjalnych, trzeba wyraźnie powiedzieć, że jest to taka forma działalności gospodarczej, która nie jest nastawiona na zysk. Albo jeszcze inaczej, że zysk, który powstaje w wyniku działalności gospodarczej, jest przeznaczany nie do konsumpcji, ale na różnego rodzaju cele, w tym głównie cele społeczne.
Czy to jest jakieś, czy można to porównać do spółdzielni mieszkaniowej na przykład w tym dzisiejszym rozumieniu?
Znaczy z samego założenia tak, bo spółdzielnia socjalna w strukturze jakby własnościowej ma podobne zadania, czy podobne zasady, czyli członkowie spółdzielni socjalnej są jej właścicielami.
Mhm.
Również podobnie wygląda to w spółdzielczości mieszkaniowej, czy mleczarskiej, czy jakiejkolwiek innej, czy inwalidów, że tam członkowie tej spółdzielni są również współwłaścicielami spółdzielni.
Ale ustawa o spółdzielniach socjalnych pojawiła się niedawno.
Tak, bo w ogóle jest to przeznaczone dla określonej grupy, czyli nie wszyscy mogą tworzyć spółdzielnie socjalne. W Polsce, jak i również na świecie, spółdzielnie socjalne mogą tworzyć osoby uprawnione.
O, a co to za osoby?
Czy osoby uprawnione z myśl ustawy są to osoby generalnie można powiedzieć jako osoby zarejestrowane na liście bezrobotnej w Urzędzie Pracy. Patrzę na to szerzej, to są to osoby generalnie wykluczone społecznie, czyli poza tymi, którzy nie mają pracy, To są osoby na przykład wychodzące z uzależnień, to są osoby po wyjściu, po odbyciu kary w więzieniu, to są osoby bezdomne, to są również ci, którzy uzyskali azyl w Polsce. Także cała ta sfera, czy cała ta grupa osób wykluczonych jest uprawniona w myśl polskiego ustawodawstwa do założenia spółdzielni socjalnej.
Jak to się robi? Jak one mogą zrobić? Jak mogą założyć spółdzielnię?
To jest ważne, że jak, no może nawet sama nazwa to sugeruje, ale jest ważna inicjatywa oddolna. Gdy powstanie grupa, a polskie prawo zakłada, że minimum powinno być to 5 osób, jeżeli powstanie grupa pięcioosobowa, która ma wspólne cele działania i widzi sens, i widzi efekty ekonomiczne, czyli budowanie swego bezpieczeństwa ekonomicznego, jest w stanie stworzyć grupę inicjatywną, która później poprzez szereg działań może zostać zarejestrowana w Krajowym Rejestrze Sądowym i wówczas uzyskuje jakby status spółdzielni socjalnej jako podmiotu prawa polskiego, jako podmiotu prawnego, czyli może być pozywaną przed sąd i reprezentować.
Mhm. No ładnie. Powiedz, no 5 osób długotrwale bezrobotnych, tak, chcą założyć spółdzielnię. Dlaczego im się to opłaca? Dlaczego chcą? Bo takie są przypadki w kraju.
Tak, oczywiście.
Co za interes w tym jest?
No, przede wszystkim to trzeba wrócić do jakby pewnej idei, że spółdzielnie socjalne, czy w ogóle ekonomia społeczna, to nie tylko ta wartość gospodarowania czy gospodarcza, ale przede wszystkim to jest efekt socjalny, społeczny. A dlaczego 5 osób? Bo założenie jest takie, że problemy z tworzeniem działalności gospodarczej, z samą strukturą zarządzania, z innymi problemami chociażby zaopatrzeniowymi, z problemami marketingowymi itd., itd., że jest łatwiejszy w grupie.
Razem łatwiej, razem można się wspierać i spółdzielnia socjalna, co pewnie ważne jest dla tych osób, może uzyskać wsparcie.
Członkowie, założyciele spółdzielni socjalnej mogą uzyskać wsparcie z Funduszu Pracy. Jest on w dyspozycji starosty powiatowego i to jest pierwszy jakby warunek.
W jakiej wysokości, powiedz?
Więc to jest czterokrotna średnia, jeżeli chodzi o członków założycieli spółdzielni i trzykrotnie, jeżeli ktoś wstępuje do spółdzielni.
To czterokrotna średnia w tej chwili to ile?
Czterokrotnie średnia jest to w tej chwili około 13 tysięcy złotych.
13. Czyli 5 osób może wspólnie uzyskać 5 razy 13
65 tysięcy na początek działania.
na początek działania.
Jest to zdefiniowane w ten sposób, że Są to środki na tak zwane oprzyrządowanie stanowiska pracy. Jeżeli to będzie spółdzielnia budowlana, to typu betoniarka, typu podstawowy sprzęt, to jakaś pilarka. Jeżeli to będzie spółdzielnia, samochód można kupić również z tych środków.
Samochód też można?
No oczywiście wyposażenie biura, komputer, biurko, krzesła itd., itd. I to jest jakby podstawą, że na tym sprzęcie, na tych środkach produkcji mogą bazować czy tworzyć jakby perspektywę swojej dalszej egzystencji na rynku pracy.
W naszym województwie jest kilkanaście spółdzielni, ty je wszystkie znasz, wspierasz. Powiedz, jak sobie radzą te osoby?
No właśnie, jest jakby kilka okresów w budowaniu czy powstawaniu spółdzielni socjalnych. Te najstarsze niestety, ale powstawały jeszcze poza rządami chociażby tej pierwszej ustawy o spółdzielniach socjalnych. One miały najtrudniej, bo na dobrą sprawę poza wsparciem moralnym, z reguły udzielane jakoś tam środowiskowo, to nie za wiele mogły skorzystać z pomocy państwa. Dopiero w 2007 roku powstała pierwsza ustawa o spółdzielniach socjalnych, która jakby dawała możliwość ich tworzenia ze wsparciem państwa. Poza środkami z Funduszu Pracy członkowie takiej spółdzielni otrzymywali jakby wsparcie państwa w postaci refundacji składek na obowiązkowe ubezpieczenia społeczne. Mieli łatwiejszy dostęp do lokali, ponieważ samorząd lokalny był niejako zobowiązany w ustawie do wsparcia nowo powstających spółdzielni w postaci przekazania im na specjalnych warunkach chociażby lokali. Także kilka czynników składało się na to, że takie spółdzielnie warto było zakładać i faktycznie te, które powstały już w tym, nazwijmy to, drugim okresie, na dobrą sprawę funkcjonują do dzisiaj, chociaż ze zmiennym szczęściem.
No dobrze, ale te odważne spółdzielnie w jakich obszarach działają? Co robią? Jakie usługi świadczą?
Spółdzielnie funkcjonują jak każde przedsiębiorstwo, czyli w oparciu o ustawę o przedsiębiorczości, czyli wszelka działalność, która jest tam wymieniona, jest dopuszczalna, mogą podejmować działanie, czyli mogą być produkcyjne, usługowe, za wyjątkiem kilku, ale to w zasadzie jest to sprecyzowane dopiero na poziomie powiatu.
A ty jako osoba doświadczona, jakbyś polecił, słuchajcie, że warto w tej branży się tutaj znaleźć.
Na pewno, jak właśnie poleciłbym najpierw ogólnie te obszary, które są niszami gospodarczymi. Sprawdzają się spółdzielnie, które opiekują się osobami starszymi. Sprawdzają się spółdzielnie, które w swoim statucie mają działalność typu porządkowanie, typu oczywiście porządkowanie, czy w prowadzenie prac porządkowych, czy w biurach, czy na zlecenie osób prywatnych.
A budowlane?
Budowlany właśnie to jest też fajny przykład budowlany, które przez to, że z reguły w budownictwie jakby zleceniodawcą są przedsiębiorstwa albo instytucje państwowe, obowiązuje ich również udział w przetargu. I tutaj jest też bardzo ważne, że spółdzielnie socjalne mają preferencje już w samym założeniu, w samej specyfikacji przetargowej.
Mhm.
Mają preferencje już na samym początku, mogą uzyskać kilkupunktową niejako przewagę. Z drugiej strony, mając na uwadze chociażby te wspomaganie w postaci refundacji świadczeń społecznych, czy chociażby jakby tańszy wynajem lokalu, powoduje to, że te spółdzielnie są relatywnie w ofercie swojej tańsze.
Mhm.
I one, jak praktyka wykazuje, faktycznie bez specjalnego problemu wygrywają przetargi publiczne.
No proszę, to świetna zachęta. Musimy kończyć. Temat jest ogromny, pewnie moglibyśmy długo rozmawiać. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu.